Cześć, witam Was wszystkich, moi drodzy. Mam nadzieję, że macie wspaniały, cudowny i słoneczny dzień. To dokładnie tak jak ja mam dzisiaj na początku lutego, który szczerze mówiąc wygląda jak początek wiosny. A dzisiaj będziemy sobie odpakowywać pudełko. Jest to pierwsze pudełko moje tego typu. Stwierdziłam, że sobie zamówię, czemu by nie? Ponieważ każdy z nas lubi sobie czasem poświętować, a luty to święto zakochanych, postanowiłam, że sprawię sobie prezent walentynkowy i zamówiłam sobie Look Fantastic Beauty Box. Oczywiście walentynki zobowiązują i pudełko jest różowe. Nigdy wcześniej nie zamawiałam Look Fantastic, ale słyszałam, że jest to całkiem dobre pudełko i znajdują się tam często bardzo luksusowe kosmetyki, dlatego stwierdziłam, że czemu by nie. Zobaczymy, co się w środku znajduje. Przyznaję, że chyba samo pudełko sobie zostawię, bo jest bardzo ładnie i solidnie wykonane i już widzę po prostu dla niego zastosowanie. Wiecie, można tam trzymać szminki czy cokolwiek. Ok, pierwsze jest magazyn Look Fantastic. Z tego, co słyszałam, po prostu tak jest. I tutaj znajduje się oczywiście sneak peek i opisane są wszystkie produkty, które znajdują się w tym pudełku. Ale nie będziemy, wiadomo, czytać tego pudełka, bo nie chcemy sobie spoilerować. Pudełko jest zapakowane, odpakowujemy. Jest to bardzo dobra naklejka. Udało się odpieczętować naklejkę i oto zawartość. Zawsze najbardziej cieszę się z tych takich śmiesznych makaroników w środku papierowych. Nie wiem, mam jakąś manię na ich punkcie. Tak prezentuje się pudełko przy pierwszym spojrzeniu, a teraz przyjrzymy się dokładnie, co się w nim znajduje. Największy wydaje się tutaj maska do ust. Jest to dokładnie taka sama maseczka, jak sobie kładziecie na twarzy, tylko i wyłącznie na usta. A ponieważ wiadomo, luty to jest bardzo całuśny miesiąc, to dodano nam maseczkę do ust. Ja szczerze mówiąc nigdy czegoś takiego nie używałam i nie mam pojęcia, w jaki sposób to powiedzmy działa i tu ponoć aż na 15-20 minut trzeba to zostawić. Zobaczymy, czy faktycznie to zadziała i spowoduje, że moje usta będą bardziej całuśne. Kolejne to firma Espa. Słyszałam o tej firmie, jest to całkiem dobra marka i w tym przypadku mamy do czynienia z olejkiem detoksującym. Wygląda naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Podoba mi się to takie opakowanie, takie szklane. Zawsze to dodaje takiej troszkę ekskluzywności produktom. Bardzo ładnie się wciera i szczerze mówiąc pachnie jak herbata cytrynowa, co mi się podoba osobiście, bo lubię bardzo cytrusowe zapachy, więc jestem zdecydowanie na tak. Zobaczymy, poużywamy, zobaczymy, czy to będzie się fajnie korzystać, aczkolwiek cieszę się, że jest to właśnie ta firma, ponieważ wcześniej nie miałam okazji spróbować, a teraz będę mieć.
Kolejną rzeczą, która jest szczerze mówiąc w tym pudełku największa, to jest to Beauty Blender. Jeżeli używacie Beauty Blenderów, na pewno Wam się przyda. Ja używam. Obecnie mam Beauty Blender, ale zawsze się przyda jakiś zapasowy, wiadomo, na wyjazd. Bardzo fajnie. Tu jest firma Brushworks. Jest to firma Brushworks i z tego co widzę jest to jakiś nagradzany aż Beauty Blender nagrodą z 2018, ale zakładam, że wciąż aktualny. Jest troszeczkę sztywny, ale wydaje mi się, że po jakimś czasie używania oczywiście on się wyrobi, bo jak się trochę go użyje, potem umyję, trochę użyję, potem umyję, to wydaje mi się, że po prostu stanie się większy. Albo być może po prostu tak jest. Niektórzy pewnie wolą trochę twardsze, więc całkiem przyjemny i różowy. Ja akurat uwielbiam kolor czarny, nie różowy, ale wydaje mi się, że to też bardzo mocno pasuje do tematu walentynkowego. Kolejna jest maska, bardzo nieduża i szczerze mówiąc podejrzewam, że zużyje się dosłownie na kilka razy. Od firmy Filorga. Jest to maska ponoć przeciw zmarszczkom. No wiadomo, takie rzeczy są ważne dla każdej kobiety i na pewno przyda się to przed jakąś randką walentynkową spróbować akurat uczynić nas bardziej ponętnymi. Kolejna rzecz jest uber, uber malutka. Zakładam, że jest to jakiś tester, ale jest to super uroczy, malutki tester. Zakładam, że świetnie się przyda na podróż. Jest to od firmy Illamasqua. Ja już korzystałam z Illamasqua. Jest bardzo fajna ta firma, szminki są bardzo fajnie nawilżone, mają wyjątkowo fajne wykończenie, są takie lekko satynowe. Natomiast to jest uber malutkie i słodkie po prostu. Kolor jest taki bardzo naturalny i typu nude, więc spodoba się każdemu, kto lubi takie kolory. Ja akurat jestem wielką fanką czerwieni, ale nude też się bardzo przydaje, wiadomo, na co dzień do pracy. Chcemy wyglądać też bardziej naturalnie, więc na pewno przyda się mi na jakąś podróż, <laughs> zwłaszcza w tej wielkości. I ostatnią rzeczą, która jest szczerze mówiąc największa i naprawdę, naprawdę bardzo mi się podoba opakowanie, chyba po prostu to jest najbardziej rzecz, która mi się najbardziej podoba z tego pudełka, to jest Naobay. To jest tonik do twarzy, więc duży, duży plus za. Jeżeli mieszkaliście kiedyś na wsi, to jeżeli ścinaliście trawę za pomocą kosiarki albo nasycznie, to pachnie to jak trawa zaraz po skoszeniu. Zastanawiałam się, ale tak, pachnie to jak trawa zaraz po skoszeniu. Zakładam, że jest powód ku temu, żeby to tak pachniało. Niektórzy lubią ten zapach, niektórzy nie.
Nieważne, ważne jest działanie tego i mam nadzieję, że będzie działało dobrze. Akurat tego nie korzystałam, ale duży plus za pudełko, naprawdę bardzo fajne pudełko, które naprawdę wydaje mi się takie ekskluzywne przy niskim nakładzie środków, ponieważ to jest w sumie plastikowe, ale to jest drewniane i nadaje temu właśnie taki świetny, świetny sznyt. I to już niestety wszystko, co się znajduje w tym pudełku. Ja oceniam to pudełko całkiem, całkiem dobrze. Bardzo mi się podoba zróżnicowanie produktów. Jak na pierwsze pudełko jestem pozytywnie zaskoczona. Zwłaszcza, że zdobyłam go gdzieś tam z kodem, więc 50% taniej. Więc za tą cenę, którą zapłaciłam, około 50 zł, jest to świetna wartość. To zakładam samo kosztuje pewnie tą kwotę, ale zaraz sprawdzimy, zobaczymy, po ile liczą sobie te rzeczy. I tak, według tej książeczki to kosztuje 12 funtów. To kosztowało ponoć też 12 funtów ponad. Ta maseczka ponad 4 funty. Beauty Blender prawie 6 funtów, co jest szaloną ceną, ale szczerze mówiąc faktycznie u nas też jest trochę tak, że te Beauty Blendery są zaskakująco drogie czasami, biorąc pod uwagę, że za Beauty Blender czasami musisz dać 25 zł, a za szminkę, która jest tuż obok, kosztuje ona na przykład 15 zł i to taka dobra szminka. Kolejna to Espa, to jest w wartości 5 funtów. I maciupeńka szminka Il Masquag w tej wartości kosztuje około 10 funtów. Czy się zgadzam? No w sumie tak, ponieważ same te szminki z reguły kosztują około 100 zł, nie licząc ewentualnych jakichś promocji. Więc załóżmy, że to jest jakaś połowa normalnej szminki, czyli zgadzałoby się, że około 10 funtów by takie coś maleństwo kosztowało. Na końcu książeczki jest oczywiście sneak peek do przyszłego miesiąca i ma być to Madara Time Wrinkle Wrinkle Smoothing Eye Cream, czyli krem do oczu. Ja jestem jak najbardziej za, bo uwielbiam kosmetyki do oczu. Oczy to mój słaby punkt, zwłaszcza cienie pod oczami, które ewidentnie zawsze staram się zneutralizować i walczyć z nimi. Dlatego jestem bardzo na tak. Natomiast to pudełko podobało mi się, bardzo mi się podobało, chociaż jedyną uwagę miałabym do tej szminki, która jest według mnie uber malutka i fajnie by było, gdyby jednak dorzucili dużą wielkość tej szminki. Byłoby dużo przyjemniej, wydaje mi się, i tak bardziej, wiecie, tak Z przytupem na walentynki. Czy zamówię kolejny box? Zakładam, że tak, ponieważ podobało mi się właśnie to, co było w środku i jestem ciekawa, co będzie w przyszłym miesiącu, więc zobaczymy, spróbujemy, może jeszcze będą ciekawsze rzeczy. Czekam cały czas na jakąś kolorówkę do oczu, ponieważ jestem wielkim fanem ogólnie malowania oczu, więc zobaczymy, może w marzec, mój urodzinowy miesiąc, przyniesie mi coś fajnego. Tymczasem ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam podobał się ten unboxing, zostawiacie łapkę w górę. Możecie mnie tam zasubować, jeśli macie ochotę. I do zobaczenia w kolejnym unboxingu, ponieważ to, co tak naprawdę najbardziej lubię robić, to otwierać pudełka i malować oczy. I lubię też robić inne rzeczy, ale to akurat jest tematyka na inny kanał.